Dobrze widzicie. Tak, Murder Mystery. Tak, ja powróciłem. Tak, gram przy... Witajcie. Z powrotem. Dawno nie nagrywałem, wiem, ale... Ważne, że powróciłem. Tak czy siak. Witam w mojej kuchni. Z tej strony Marek i dzisiaj zagramy sobie Murder Mystery. Widzę, że bardzo dużo się zmieniło. Szczególnie, że tutaj nie było wejścia. A. Purple Guy wygrał. Super. Kiedy ja ostatnio grałem Murder Mystery? 4-5 miesięcy. Jestem ratownikiem. Coś. Zagłosować na mapę. Zobaczyć. Nie. O kurde, jaka nowa mapa. Wait, wait, wait. To ja dawno nie grałem. Słuchajcie. Ładny jest. Można helikopterem tu dolecieć. O, moje puchar. Na bycie najlepszym youtuberem. Ale to jest szczerze. Zostaw mnie. Nie, dobra, bez głowy. Bez głowy. Ścianę. A, chciałbyś. Chciałbyś.
Nie mogę, no jak to można? Tak. Dobra, ten gościu ogarnia. Myślę, że nie wiedziałem, że on jest impostorem, ale ja nie jestem. Ja umiem. Ja umiem po prostu. Także. Ej, to dobra kryjówka. O, to jest. Pierwszy impostor. A, myję sobie noże. O kur- duży kurde. To było. A, koniec rundy. Dobra. Także nie udało mi się, ale w następnej rundzie pewnie się uda. O, mapy, które znam. Hospital. Albo. Nie, hospital. Dobra mapa. Dziękujemy. 9% na mordercę, ale za to jestem szeryfem. Sure. Proszę. A, jasne. Nie umiesz przegrywać. A ty jest ktoś morderca.
Okej. No to masz picie, to spoko, ale ja osobno gram, dobra? O. Nie, nie, nie. William Afton. Czy to ty jesteś impostorem? A mogę Among Us zagrać? A to nie jest William. Tam. Czekaj, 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 temu nie mogę ufać. Wyskaczę. Co? A nie! O kurde, jaki chłop ma level. A, ty grasz z bratem! O ty ładnie tak. Nie zadziera się z szeryfem. Nie spodziewał się chłop. Dosłownie. Ale nieładnie grać. Tak. Bo nie mógł trzymać tajemnicy. Ale dobra, będę komentować. Nie, dobra, nie, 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 nie. Nie. Dobra. Przynajmniej wygrałem jako szeryf. Teraz będę mordercą. Zobaczycie. Ej no. Zasłużyłem. Zabiłem mordercę. Ej, skoro ja zamordowałem mordercę, to znaczy, że ja jestem mordercą? Nie, bo ja tylko byłem szeryfem. Pizza. Marek. Sorry, ale ja zbieram. No nie, no już kogoś zabili. Dyleak.
No. Tam muszę. Ja ci to ufam, ty mi nie ufasz. Oddalmy się. A, William. Dlatego nie ufajcie Portugajowi i William Aftonowi. Dobra. Mogę poradzić. Czekam. Chłop. Się skończy runda. Mi się później. Znowu szeryf. Dobra. Jak znowu, to znowu. Się postrzela i... Ten już się napił. Dobra. Teraz to lepiej. Nie. Nic nie zrobiłem. Wygrałem. To najlepszy. Pewnie. A kto był mordercą? Dobra. Znowu. No i jesteśmy z powrotem i znowu jestem niewinny. No ja nie mogę. Jak to można? Co ja złego zrobiłem? Dobra. Dobra. Wiemy, kto jest mordercą. Nie, nie. Padaj. O nie, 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 nie. Pytajcie się, czy moje się... <laughs> Unlucky moment. Nie, zostaw mnie. Obiecuję. Przestanę wyzywać polityków. No. O kurde. Dobrze, że mamy trochę ogarniętego szeryfa, a nie że to stoi. Ale to poradzić. Jak kamper. No, czemu leżę? Dobra. Ej no. Ej no! Ja nie wiem, co kliknąłem. No, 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 ale umie rzucać. Pa, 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 pa. Kamper plus rzucanie, o kurde. O nie, o nie.
Nie. Palaj. Nie. Uuu. Uuu. Nie strzelisz mnie. Uuu. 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 A ten chilluje. Nie trafisz mnie, bo masz. Nie trafisz. Nie! No chłop się tylko oglądał. A ten go musiał zabić. Miły jest. Bardzo. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. O nie. O nie. Się zdenerwował! Nie? Co ja mogę poradzić? To jest... A. Ej no. No ja sobie siadam, chilluję. Łatwo. Dobra, ostatnia runda. 2000. Lepsze. Tam. Coś chyba lepsze. Lepsze. Okej. Cztery zobaczyć. Się zabić. Cztery. Nie mordujcie. Nie mój problem, że was nie stać. To jakby ktoś angielskiego nie pisał, to informacja, żeby nie stać na stole, bo za to będziecie płacić. Nieźle. Tak, ktoś szeryfa. William Afton. Nagle William Afton jest dobry.
Tu. O kurde. Jak się rzucało? Nie. Nie Tak. Utrzymać. Pewnie z powodu, że są też inne gry. Myślisz, że cię nie można zobaczyć? No dziękuję. Tak to się gra, panowie. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. I widzimy się niedługo. Cześć!